Siemano w ten piękny dzień, słuchajcie, działam sobie przy tej pięknej naszej niedzieli. Niestety pracuję też w niedzielę. Nie mam wakacji, nie mam wolnego. Muszę zasuwać i dom budować. Yy, kumpel był u mnie i powiem wam, że dwie godziny tutaj spędziliśmy na pomiarach i dokładnym tłumaczeniu, jak zrobić dalej ten stelarz pod schody. Wycięliśmy tylko już tak, znaczy ja wyciąłem już tak byle jak w sumie, żeby tylko wejść do góry. Yy. No i to w sumie na tyle. Bałagan. Przygotowania tutaj są. Płytę O S B w tej chwili wystawiliśmy. Jest tam. Magda jedzie do mnie z jedzeniem. Obiadek mi przynieść tutaj. No i też przyjedzie mi pomóc i będziemy sobie tutaj działać. E, słuchajcie, każdy taką konstrukcję na schody sobie robi samemu i myśli, żeby to się po prostu było bardzo stabilne. Ja też, tam już dwie belki, kątówki, dziesiątki są przymierzone, one nawet nie są przykręcone, tylko zaklinowane. Może w każdej chwili spaść, zaraz je zresztą ściągnę. Jedna idzie na tamtą stronę, druga na tamtą i będzie stelarz budowany, gdzie będziemy się wkręcać schodami w boki. Jeżeli wszystko się uda, a ja zawsze mówię, że się uda, a później wychodzi, także jeżeli się uda, to jutro będą schody tu wisiały. Wiem, że tak bardziej trochę to nierealne, bo za szybkie tempo by było w dwa dni schody cyknąć, ja z moimi umiejętnościami, ale postaram się. Deski są, wszystko jest przygotowane. Zjem obiadek i, i parę desek poucinam i poskręcam. Na tyle. Ja już po obiedzie. Magda mi przyniosła i przyszła pomagać.
Hej.
Z psem. To chyba nie za bardzo chce, chce pomagać.
No coś chcę pomóc.
Tak to wygląda. Lecimy z tą robotą dalej. Przerwa na lody. A Magda co robi? Magda, ty się obijasz, odkąd tu przyszłaś.
No bo co ja mam ci tutaj pomagać? Ty jakieś tam obliczenia robisz, myślisz.
Myślę.
Więc ja się relaksuję.
Nie, no to raczej niemożliwe. No gdzie ty mówisz, że ja myślę? Okłamuję was. No ja myślę.
<laughs> Fajnie słoneczko grzeje. No i że roboty.
Dobra, zjem loda i pokażę wam, co zrobiłem, bo na razie to obliczenia są w głowie tylko. A już minęło jedno godzinę.
Dlatego ja czekam, żeby już, no, żeby już się wziąć tutaj do działania, a tutaj cały czas tam Emil stoi i myśli.
Godzina. Dziękuję. Dziękuję. Jednak zawsze żona wie, że ja myślę. Czyli jest jeszcze okej, jeszcze okej. Co dziś zostało zrobione? Pomiary. Właśnie pomiarowa idzie z zeszytem. Mamy wszystko, co mamy kupić. No i co? Cały czas są robione pomiary, żeby to dobrze wszystko było. Bo projekt jest tworzony w mojej głowie już teraz. Montaż tych schodów. Powiem wam tak. Albo nie, bo będzie lipa. Może wam nigdy nie pokażę. <laughs> No co, ostatni schodek generalnie do wysokości tego będzie bardzo wysoko tam, nie? Także będzie trzeba siły mięśni użyć. Na podciągu jakimś. Windę tam zamontuję. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Na razie na tyle. Cześć. Do następnego dnia. Następny dzień. Lecimy, lecimy do hipermarketu. Magdalena już w samochodzie. Czeka rajdowiec. Pierwsza już gotowa do pracy. Wypycha mnie, żebym robił. Także raz, dwa na biegu. Mamy listę zakupów. Drobną, same kątowniki. Ale działamy. Ruszamy, kochanie, tak?
Czekaj, bo tak, bo jeszcze na jeden komentarz odpisuję, dobra.
Wróciłem z hipermarketu. Zabieram się za robotę. Otwieram sobie teraz żaluzję, za, żaluzję, żeby światełko było. No i co? Pokażę wam, co kupiłem. sześćset czternaście złotych wydałem na te parę metalowych rzeczy. Na te parę kątowników. I tu są śrubki ciesielskie. Ja wszystko robię na śrubki ciesielskie. Nie robię na wkręty. Małe, większe, ale śruby ciesielskie. O. Różnego, różnej wielkości. I kupiłem taki nożyk do drewna jeszcze, bo jest grubszy. Kupiłem takie do precyzyjnych, takich wiecie, tworzenia, sztukowania. Takie coś. I taki nożyk. sześćset czternaście złotych za to, co tu jest. W Leroyu. Drogo, mogłem z internetu, o wiele taniej, no ale potrzebuję to na teraz. Wykorzystam wszystko, co muszę wykorzystać, żeby zbudować tutaj stelarz. Z tej strony i z tej strony.
No i dobra, zabieram się za robotę. Magda pojechała po pieska, żeby był z nami na budowie. Borys jest w szkole. I zaczynam robotę. Oczywiście od muzyki, później Magda przyjdzie, przywiezie ciasto, kawę wypije i dalej działam. Chcę dzisiaj cały dzień to robić. Chciałem dzisiaj schody przywiesić. Jest dziewiąta trzydzieści w tej chwili, bo byliśmy w sklepie. O ósmej już jechaliśmy. Nie wiem, czy dam radę, bo, bo nie mam, nie mam troszeczkę tak jakby doświadczenia z tym. Będę robić to pierwszy raz, no ale zobaczę. Zobaczę, co wypłodzę. To na tyle. Ale tutaj duży nie może być, bo będzie odstawać. I za dużo, to jest około centymetra. Z tamtej strony jedynie. O, daj kamerkę mi się. Pokażę wam, jak stelarz zbudowałem. Zbudowałem coś takiego. Tu jeszcze wszędzie będą, e, poczekajcie, dajcie. Tu będą jeszcze kątowniki, tylko mniejsze. Tu będzie jeden kątownik jeszcze trzymać tą belkę. Tylko bez tego. Wewnątrz będzie z tamtej strony trzymać. Tu od dołu śruby. No i tak to będzie wyglądać. To będzie taka jakby główna, to jest dziewięć centymetrów. Yy, tutaj tylko podpórki na O S B zrobiłem. Magda, podaj, a tu mam. I tutaj będzie, słuchajcie, najgrubsza, nie, najgrubsza nie, ale dwucentymetrowa, bo są jeszcze chyba dwa i pół. Będzie wstawiona tu i będzie przykręcona tutaj, będzie przykręcona wzdłuż i będzie przykręcona na dole. I to będzie jedna strona ścianki. To będzie jedna strona ścianki tak zrobiona. I z drugiej strony będzie zamknięcie tak samo ścianki. Później, Magda, podaj mi te długie te płaskowniki, co tam kupiliśmy. Te krótsze mogą być tam, wiesz, po lewej. Te płaskie.
Te?
Przy reklamówce. Dotykają reklamówki. No daj to. Pokażę od razu też, jak chcę te zawieszki zrobić. Czekaj. Na wysokości pracy to... A tutaj zawieszkę. O, przykręcę tak jeszcze, nie? Żeby to nie wisiało tylko na tej śrubie, co tam trzyma, tylko ta zawieszka będzie przykręcona do deski, do tej deski, nie? Po prostu, żeby siła naprężenia była w trzech punktach, jakby wisząca, nie? Po bokach. Później jeszcze planowałem tutaj O S B wstawić i też na zawieszkach, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, na razie to tak wygląda, pokazuję wam moją konstrukcję. To na razie na tyle tej wrzuty.
Śruby nie powychodziły. Stelarz jest zbudowany. To jest moja główna podstawa do schodach trzymania w tą stronę. Tutaj też taki buduję, solidny. Jest na śruby ciesielskie, nie na żadne wkręty uniwersalne. Porządne kątówki dziewiątki z porządnymi zdrowymi deskami i grubą płytą O S B. To mój stelarz na moje schody. Uwieszam się tak. Wiszę sobie. Także tak to wygląda. Stelarz jest nie do ruszenia. Pokażę wam, jak ja to zrobiłem. Z tej strony po prostu wygląda tylko zwykła płyta. A pokażę wam z tej mańki, tylko wejdę do góry, się wdrapię. A z tej strony wygląda to następująco. Teraz jeszcze od dołu. I tak to wygląda. I jak się będę kręcił schodami do tego, to jeszcze oprócz tego przyłożę dodatkowe takie belki, w zależności gdzie mi, w zależności gdzie mi śruba wyjdzie, to jeszcze taką belkę będę e, od razu przykręcał, żeby to porządnie trzymało. Troszeczkę się martwię o tą stronę, ale też jest solidna. Także tak to wygląda. Działam, robię drugą stronę, żeby zdążyć. Później muszę powycinać tutaj dziury jeszcze, bo schody trzeba wrzucić do góry. Działam, działam. A, ktoś mi tam w komentarzu pisał, dlaczego nie nagrywam jak robię. Bo to nie ja robię. Wow. Dzięki bardzo. Lubię takie teksty, że to nie ja robię, tylko ktoś to robi. Czyli, czyli ktoś myśli, że nie jestem w stanie tego zrobić. No to fajnie, fajnie, bo ten, kto tak pisze, to pewnie wie, że to jest bardzo ciężkie i patrzy swoimi umiejętnościami, twierdzi, że ja tego nie umiem, a ktoś jest lepszy ode mnie. Słabe trochę, ale okej. Ogólnie robię sam. Nie mam z niczym problemów. Działam z budową. Następny etap, wycinam dziurę, ale zostawiam sobie jeszcze dwa centymetry wszędzie na dokładną obróbkę, zamknięcie skrzyni. Tak po prostu, żeby było. Także pomierzyłem sobie od dołu, przeniosłem wymiar do góry, no i lecę.
Daj kamerkę. Pokażę tutaj, jak to będzie wyglądać, w jakim miejscu będzie wyłaz.
Czekaj.
Jeszcze nie jest docięte, ale pokazuję wam. Jeszcze tam muszę dociąć. I tutaj. Także duże schody akurat na samym środku. Na samym środku tego loftu. Dobra, jakie postępy mamy? W tej chwili wszystko jest zabudowane. Ta strona jest zabudowana. Ta strona jest zabudowana, ale to już widzieliście. Są powstawiane tak jakby dystanse i teraz jadę po płytę zero sześć, bo jednak przyszedł yy, inny ziomek. I słuchajcie, ile fachowców, tyle koncepcji. Ale jak przyjdzie ich więcej ziomalków i słucham wszystkich, czyli zawsze dojdę do jakiegoś e, ładu, że tak powiem. Także kupuję zero sześć płytę i tu wstawiam, fakt, cieniutkę. Ja od razu nie bałem się robić skrzyni z dwójki, bo mi się po prostu mi nie zmieściła. Teraz muszę kupić zero sześć, przykręcić się do tego, jakby wszystko tak jakby połączyć ze sobą, żeby się nic nie chwiało. Tutaj też. I będę miał tylko i wyłącznie osiem milimetrów luzu, po cztery milimetry na każdą stronę. Jeżeli ten stelarz wyszedł krzywo, to nie będę miał nawet nic na korektę. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecę do hipermarketu po płytę jedną. Byłem w Leroyu. W Leroyu nie mieli płyt takich, co chciałem. Pojechałem do Obi. W Obi mieli. I teraz tak. Zobaczcie. dwieście złotych. Za dwie płyty. Takie. Na wymiar, docięte. pięćdziesiąt jeden centymetrów na metr czterdzieści. Sklejka. Dwie stówki za dwie sklejki. Wow. Ale bum budowlany. No i co? I jeszcze ten był w promocji. Grunt. A że ja będę potrzebował na cały dom, to od razu kupiłem. W promocji był. Za osiemdziesiąt litrów zapłaciłem dwieście dwadzieścia trzy złote. Tak to wygląda. Ale słuchajcie, to nie jest to, co ja chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć, że mam w tej chwili siedemdziesiąt centymetrów, a docelowo nie wiem, jaką dużą muszę mieć dziurę, bo ja w tej chwili mam siedemdziesiąt centymetrów. Co oni wymagają, żeby było sześćdziesiąt osiem centymetrów ma ta skrzynia. I metr trzydzieści osiem takiej długości. Czyli zobaczcie, ja w tej chwili mam siedemdziesiąt centymetrów, czyli mam dwa centymetry zapasu, tylko że ja jeszcze muszę przykręcić tą płytę, a ona ma zero dziewięć. Czyli ja, żeby włożyć te schody, mam jeden milimetr. Ja jego, ja mam jeden milimetr tylko zapasu. Przecież to się nie uda. <clears throat> Dobra. Przecież to nawet jak zwinklowane będzie skrzynia, to nie włożę. Nie wiem, dobra, zobaczę. Lecę. Ole wałek. Dalej walczę tą nierówną walkę z tym. Rozszablonowałem, rozszablowałem, czy jak to tam się nazywa. Rozrysowałem punkty wiercenia i będę to wstawiać. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki jeszcze może, bo ja tu mam bardzo mało miejsca. Takie coś kupiłem, żeby łebki pochować. Co widzieliście wcześniej, także wow, zobaczę, jak to wyjdzie. Która jest godzina? Zaraz wam powiem, mordeczki moje. Jestem podekscytowany, bo nie wiem, co z tego wyjdzie. dwudziesta dwadzieścia cztery. dwudziesta dwadzieścia cztery, nie widzicie, dwudziesta dwadzieścia cztery. I teraz tak, coś, coś jeszcze do mnie nawala, poczekajcie. Bo ktoś do mnie nawala. Yy. Magda. Magda. O kurczę, kiepsko to widzę. Ładnie zrobiona, ale zero manewru. <laughs> Wysłałem jej zdjęcie przed chwilą, to co wam chcę też pokazać. Od razu włączyłem kamerę. Ten jeden milimetr. Tutaj yy, już przykręciłem, zaraz włączę latarkę. Mam jeden milimetr, słuchajcie, błędu. Tak ta decha jest przykręcona. To będzie później zeszlifowane, będzie narożnik nałożony. Tu tak idzie, trochę ją wyżej dałem, bo tutaj będzie regips. No i zobaczymy. Nie, no tu będzie skrzynia, także tego nie będzie widać i będzie regips i będzie podkładka ta, nie? No i teraz robię tu, tą stronę będę robić, nie? No tak to wygląda. Gdzie musi iść, słuchajcie, bo tu mam deski. Cyk. A jak się będę wiercał w skrzynię, no to tu jeszcze dam taką grubą dechę, nie? I do niej się będę wiercał. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Stelarz jest bardzo mocny.
Dobra, to na tyle.
Ofertą fotowoltaiki z P G zyskasz profesjonalną opiekę i kompleksową usługę montażu.
Działam dalej. Jaka fotowoltaika ja już mam?
Skorzystaj z oferty P G i produkuj energię na potrzeby własnego biznesu.
Ja produkuję energię, słuchajcie, produkuję energię.
Wejdź na w p l pełniej formularz.
Oni już dawno to zniszczyli. Produkować energię się opłacało do pierwszego kwietnia.
Wybierz bezpiecznego i wiarygodnego sprzedawcę.
Teraz to już tylko chcą was naciągnąć, nie słuchajcie tego.
P G prowadzimy zielonej zmianie.
Koniec, zbudowałem, zbudowałem skrzynię. Z doradztwem, ale swoimi rękoma. Tak bym to powiedział. Dobra, szukam telefonu. Nie wiem, gdzie jest. Chciałem wam powiedzieć, która jest godzina. Jest późno. Późno, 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 późno. Poczekajcie, trochę chaotycznie, ale ja jestem też wywalony już z butów. Muszę zaraz dzwonić po ziomków, żeby przyszli mi pomóc, jak się uda. dwudziesta pierwsza zero osiem. Trzeba wrzucić skrzynię do góry. Słuchajcie, udało się. Udało się. Jeden milimetr mam zapasu. Jeden milimetr zapasu. Zbudowałem skrzynię. Podświetlę wam. Ze sklejki, bo jest mocniejsza od O S B. Tak wygląda. Tu jest sklejka. Na tych jest O S B, bo to aż dwa centymetry. A to zero przecinek dziewięć, ale będę kręcił się do dechy. Jest. No i słuchajcie, może uda, może uda mi się pokazać, ale jestem sam, nie mogę trzymać jakoś kamerę. Poczekajcie. Spróbuję wam. Metr sześćdziesiąt osiem ma skrzynia na gotowo. Dajcie mi rozwinąć miarę. I już wam pokazuję. Odwrócę ją. Eee, poczekajcie, żeby była do góry nogami. Dajcie chwilę. O. Przykładam ją tu. Dotykam. Przelatuję. I jak widzicie, czekajcie, tu ją złamię, żeby lepiej weszła. O. Tu ją dotykam na zero. Linia prosta. Nie wiem, czy widzicie. Nawet nie ma tego milimetra. A może jest. Mo-, jak jest, to jest jeden milimetr. Ale jak pojadę w linii prostej, to może on zgi-, zginie. Nie ma go. Metr sześćdziesiąt osiem. I tu trzeba wcisnąć skrzynię. Może na siłę będę musiał ją wciskać. Dobra. Tak to wygląda. Jeżeli tam jest błąd w skrzyni jeden milimetr, to będzie, powiem wam szczerze, naparzanka. Bo to musi wejść, bo za długo mi to zajęło, żeby to po prostu nie wlazło. Jest wszystko porobione.
A już wam nie mówię, jak się będzie wchodzić tam. Bo najniższy schodek będzie tam i będzie duży skok, ale ja już... Słuchajcie, możecie się śmiać, ale ja już wiem, że jak będę wchodził na strych, to nie będę dawał e, tak jakby nogą wchodzić na ten strych, tylko będę po prostu na ostatni schodek i siadać. Tam będzie niestety albo stety e, takie siedzisko od razu do siadania. Ja wam to wszystko pokażę. No już trzeba się ratować po prostu, nie? Dobra. Dzwonię po ziomeczków, zobaczę, kto ma dla mnie czas. Ale mówili, że wszyscy. Zobaczymy, kto przyjdzie. <laughs> Haha, na razie.
Hej, jest wieczór, ja przyszłam tutaj do Emila pomóc. Nie wiem, co ja tutaj będę mu pomagać, czy coś przytrzymać teraz. Robiliśmy od rana, ale przyszli też chłopacy, bo słuchajcie, już są schody, zaraz będą montowane do góry. Już była przymiarka, także się zmieszczą, a było na styk. Także się udało. Emil tutaj docina jeszcze sobie. Co robisz, Emil?
Słucham? Siema. Docinam cały czas, działam. Zasuwam w sumie. Nie chcę, nie chcę kumpli wykorzystywać, bo późno. Przyszli przytrzymać mi te schody w górze.
Chodź, Max, Emil, poczekaj.
Nic mi nie będzie. Maksiu, dalej, smykaj. Cześć, Ciurka.
Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Tu, chodź. Takie są podpórki robisz, nie? Żeby przytrzymały.
Tak, żeby chłopacy się nie męczyli. Tak już włożą. To sobie podłożą taki stelarz i będą tylko trzymać balans tego.
Dobra, tniesz. Chodź, Max. Chodź. Chodź, Max. Chodź szybko. Chodź, chodź, chodź.
Dobra. Igła. Tego jeszcze zaraz taśmą przewinę. I jeszcze brakuje jeden.
Tu jest jeszcze, nie?
Ale ile?
Nie? Trzydzieści kilometrów, nie? To na przykład ten właśnie ma niską stację, no to nawet może gdzieś tam cztery, nie? Bo się tam te...
Nie wiem, taka mocna i ten.
No, no właśnie tak, nie? Nawet wtedy niech się nie nie?
O, od
No. To wtedy trzydzieści groszy chyba za kilowat. Tak to wtedy ponad
Chodź, chodź, Maksiu, chodź.
No, no, no ciężko się,
Chciałam dograć, że Max <laughs> e, zamiast kanapowiec i, i sobie na kanapie siedzieć, to on tutaj na budowie non-stop z nami. Co chciałeś powiedzieć?
Że mi zarzucali, że ja nie zostanę budowlancem i firmy nie otworzę. Magda, powiedz im, że zawsze zrobię to, co ja chcę, to robię.
E, no, dokładnie. I to jeszcze z taką precyzją, z taką dokładnością, że co do milimetra.
A tempo się przyspieszy jednego dnia, jak się zachce. Dobra, to na tyle.
To się nie dało.
Hej, sokoły, lecimy!
A tu dosłownie on ma.
Słuchajcie, my się wszyscy zawijamy. Schody, jak nie wiem, czy mówiłem, czy nie pasują idealnie, ale kwestia, że jeszcze te grube podpory musiałem dołożyć, żeby się w nie wkręcać, a nie tylko przez O S B. I z tamtej strony też, ale nie pasuje, także muszę ściągnąć te stelarze i je poprzekładać. No troszeczkę jeszcze mam takiej roboty. Wiecie, pierwszy raz to zakładam, nie zgrało się po prostu gdzieś tam jeszcze troszeczkę, ale poprawię i, i już będę mądrzejszy o tą wiedzę. Także to na tyle i z... no walczę z tym cały czas, walczę. Dobra, bo kumpel czeka na dole, piwko otworzył, ja też lecę, wypiję smakowe i poćwiczyć trochę i spać, bo rano znowu walka z tym sufitem.